Gdzie ty, chłopie, pędzisz? Gdzieś tam chłopak z podwórka, który nic nie miał, zbudował jakąś tam firmę, zbudował jakiś tam dom. Bo cofnąłem się jeszcze wcześniej, ale jeszcze wcześniej nie było tak słodko. Pracowało się gdzieś tam u kogoś, więc to nie jest tak do końca, że jak ktoś prowadzi firmę, to tego czasu ma dużo, no bo oczywiście ludzie są do pracy. Nie, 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 to nie tak jest. Ale właśnie w tym momencie wtedy uprzytomniłem sobie, że ja mam 50 lat. Myślę, może zwariowałem i zacząłem dalej sobie zadawać takie pytania. A jakbyś jutro umarł? Więc w tym odcinku postanowiliśmy uchylić rąbka naszych historii. W taki sposób bardziej się poznamy. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich na kanale Wolność na kołach w kolejnym vlogu. Witamy całą naszą społeczność, wszystkich widzów, którzy są z nami od początku i tych, którzy oglądają nas pierwszy raz. Dziś mamy 2 marca, więc wielkimi krokami zbliża się rocznica kanału, ponieważ 26 kwietnia ubiegłego roku założyliśmy kanał. Jesteśmy już od roku razem, zgromadziliśmy fajną społeczność, nagraliśmy około 60 filmów, filmy się oglądają, wy subskrybujecie kanał. Więc w dzisiejszym odcinku chcieliśmy troszeczkę opowiedzieć Wam o sobie, o naszej metamorfozie, którą zrobiliśmy po 50. Nie było to łatwe, słuchajcie, przez ten rok też się u nas wiele zmieniło. Zamknęliśmy rozdział pełen obowiązków, zaczęliśmy nowy i w taki oto sposób znaleźliśmy równowagę, której przez lata nam brakowało. Jeśli czujesz, że zapędziłeś się w biegu, zastanów się, może to czas, żeby właśnie żyć inaczej. Jest piękny letni, niedzielny poranek. Ja zostałem obudzony telefonem. Gdzieś tam kierowca z trasy do mnie dzwoni, złapał gumę, nie może sobie poradzić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Rozwiązaliśmy ten problem jakby przez telefon, coś tam, gdzieś tam. No ja już oczywiście nie mogłem zasnąć. Kortyzol podniesiony, więc wyszedłem na spacerek. Wszyscy śpią, przecież nikogo nie będę budził. Niedzielny poranek. Oczywiście jeszcze musiałem sprawdzić chłodnie, czy pracują, bo kierowcy pozjeżdżali. Prowadziliśmy nie taką małą firmę. Zatrudnialiśmy około 10 osób, więc trzeba było nadzorować chłodnie, które były do rozładunku na poniedziałek. Poszedłem, posprawdzałem te temperaturki, no wszystko chłodnie, ładnie chodzą. I tak patrzę, patrzę na to wszystko, patrzę na tą firmę, patrzę na te auta, patrzę na tą działkę, patrzę na dom i zadałem sobie pytanie takie: gdzie ty, chłopie, pędzisz? I zacząłem rozmawiać sam ze sobą. W pewnym momencie myślę, może zwariowałem, ale nie, zadaję sobie pytania i odpowiadam sobie na nie. Więc to pierwsze pytanie było, gdzie ty pędzisz? No i nie znam odpowiedzi na to pytanie. Więc mówię, jest jakiś problem. Gdzieś tam chłopak z podwórka, który nic nie miał, Zbudował jakąś tam firmę, zbudował jakiś tam dom. No dobrze, no to był pewien etap życia i pewno tak musiało być. Każdy ma rodzinę, każdy ma dzieci, każdy musi ciężko pracować. Ale właśnie w tym momencie wtedy uprzytomniłem sobie, że ja mam 50 lat. Hipotetycznie jest to pół życia. Hipotetycznie. <laughs> A po 50 może się wydarzyć wszystko. Możesz żyć drugie 50 lat, a możesz żyć rok. Nikt tego nie wie. No niby nie jestem chory, no niby jestem zdrowy, no <laughs> planuję długo żyć. No ale zdrowi ludzie też umierają. I dotarło do mnie, że mam 50 lat. I dotarło do mnie, gdzie ja pędzę. I zacząłem dalej sobie zadawać takie pytania. A jakbyś jutro umarł? Co by było? Kto by te chłodnie tutaj dopilnował? Przecież to byś nie wyszedł. Do kogo by ten kierowca zadzwonił? No i co? I wtedy uprzytomniłem sobie, że pędzę, pędzę w ogóle na oślep. Przecież nikt z tego świata odchodząc, nieważne ile ma lat, czy ma 100 lat, czy ma 110, czy ma 80, nic nie zabiera ze sobą. Kolejne pytanie, czy to ci jest w ogóle potrzebne? No i w pewnym momencie coś mi mówi, rzuć to, rzuć to, zmień swoje życie. Weź się za siebie, zrób metamorfozę, pożyj trochę. No ale ja sobie myślę, no jak? No jak? Przecież żyję, no przecież tu prowadzę firmę, tutaj spędzam czas w biurze, tutaj gdzieś tam samochody remontuję biegiem, nie mam czasu na nic. Oczywiście mieliśmy przyczepę, na weekend nigdzie nie pojechaliśmy, bo też nie mieliśmy czasu. Więc to nie jest tak do końca, że jak ktoś prowadzi firmę, to tego czasu ma dużo, no bo oczywiście ludzie są do pracy. Nie, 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 to nie tak jest. Bardzo dużo się pracuje i nikt nie liczy swoich godzin pracy. To jest najgorsze. I wtedy coś mi mówi, rzuć to. No ale jak rzuć? No nie, nie da się rzucić. No jak można? Tu zatrudniam ludzi, tu mam jakieś samochody, które po prostu no, pracują. No nie można tak z dnia na dzień powiedzieć, dobra, rzucam to, do widzenia, dziękuję. Nie, nie, nie. No i usiadłem i myślę dalej. Coś z tym trzeba zrobić. A jakby jutra nie było, po co ci to wszystko? Tak naprawdę nigdzie nie wyjechałeś, nigdzie nie pozwiedzałeś, nie pochillowałeś, bo ciągle masz coś na głowie, coś na głowie, coś na głowie. Jesteś niewolnikiem firmy. Właśnie. I to mi wtedy przyszło do głowy. Jestem niewolnikiem firmy. No i jak to zrobić? Ale coś mi mówi w środku, cofnij się wstecz swoimi myślami i przypomnij sobie czas, kiedy ci było jakby najlepiej, najlżej. No to ja tak sobie myślę, no.
Nie wiem, no. Ale myślę, myślę i dochodzę do wniosku. Rozmawiam sam ze sobą. Odkryłem gdzieś jakieś wewnętrzne dziecko w sobie. No w sumie chyba w tym momencie, jak kupiłem swoją ciężarówkę i sam sobie nią jeździłem. Najbardziej zadowolony byłem w tym momencie. Bo cofnąłem się jeszcze wcześniej, ale jeszcze wcześniej nie było tak słodko. Pracowało się gdzieś tam u kogoś, więc to nie była praca na swoich zasadach. Trzeba było się podstosować i tak dalej. Oczywiście małe dzieci, gdzieś tam trzeba było je wychować. Trzeba było zbudować jakiś dach nad głową, więc zatrzymałem się w tym momencie, kiedy właśnie już miałem pobudowany dom, miałem swoją ciężarówkę, dzieci już były prawie dorosłe i mówię, nie, to był najfajniejszy punkt mojego życia. No i coś mi mówi, no to cofnij się do tego punktu. Cofnij się, zacznij od nowa, zacznij od tego punktu, zobaczysz. To będzie dobre dla ciebie. No jak to zrobić? To nie da się tak zrobić, no. Co ja powiem tym ludziom? Powiem ludziom, że co? To, słuchajcie, zwariowałem i nagle zamykam firmę, ale sobie myślę, coś wymyślę. Oczywiście wróciłem do domu, <laughs> zrobiłem sobie kawkę, piję kawę i tak myślę, nie, no zwariowałeś, no. Trzeba chyba lekarza poszukać. Koleś zwariował. No ale tak z tymi myślami sobie żyję, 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 za jakiś tydzień z żoną pijemy kawę i zacząłem jej to wszystko opowiadać. A ona do mnie mówi, słuchaj, ja już dawno o tym myślałem. Po co nam to wszystko? Gdzie my pędzimy? W ogóle chodź, kupimy sobie kampera, pojedziemy na wycieczkę dookoła świata. A ja mówię, słuchaj, no, <laughs> ale trzeba coś robić, no. Ja całe życie nauczony roboty, wiesz, i tak dalej. W ogóle bardzo lubię jeździć, bardzo lubię ciężarówki i teraz mam tak nagle z tego zrezygnować? No dobrze, to może to jakoś połączymy. Ale to jej zdanie było bardzo kluczowe, bo gdyby powiedziała, nie, ty facet, ty zwariowałeś. <clears throat> No to ja bym powiedział, no dobrze, może zwariowałem. Nie, nie, te myśli trzeba jakoś odseparować. Ale jeśli ona powiedziała, ja już dawno o tym myślałem, aha, no to czyli i ona myślała, i ja myślałem, więc trzeba to jakoś połączyć. Minął kolejny tydzień, siadamy przy stole i ja mówię, i co? Działamy? Żona mówi, działamy. Dobrze, to rozpisujemy plan ramowy, jak się wymiksować z tej firmy. Rozpisałem na kartce A4. Sprzedajemy to, sprzedajemy to, sprzedajemy tamto. Tu mamy jakieś zobowiązania. To, bo to trzeba, bo to nie ma tak, że jednego dnia. Tak o. Nie ma tak. Więc miesiąc się do tego przygotowywałem i zacząłem działać.
I w taki oto sposób uwolniliśmy się od firmy, posprzedawaliśmy auta, pieniądze zainwestowaliśmy w jakieś tam aktywa i postanowiliśmy połączyć podróżowanie z pracą. Swoją pasję do ciężarówek połączyłem razem z hobby podróżowania i od października do końca czerwca postanowiliśmy pracować, jeździć na Hiszpanię. Oczywiście każdą wolną chwilę wykorzystujemy na zwiedzanie, na chillowanie, a potem od lipca do końca października robimy sobie wakacje, wsiadamy w kampera i jedziemy na 3 miesiące wakacji. I tak wygląda nasza metamorfoza 50-latków. Ja mogę kontynuować swoje pasje z motoryzacją. Lubię bardzo jeździć, lubię bardzo ciężarówki. Żona jest zadowolona, bo może podróżować ze mną. Dzieci mamy dorosłe, samodzielne. No kto nam zabroni? <laughs> I to jest właśnie ten luz, który stworzyliśmy sobie po 50. Także jeśli nas oglądają 50-latkowie i słuchajcie, coś was uwiera, albo z czymś wam jest ciężko, albo zastanawiacie się, dokąd pędzicie, to porozmawiajcie sami ze sobą, potem sobie porozmawiajcie we dwoje i naprawdę zmieńcie coś w swoim życiu, bo warto. My zmieniliśmy, dobrze się z tym czujemy. Już teraz mogę powiedzieć po 1,5 roku, że to była dobra decyzja, bo ja już byłem zmęczony tymi telefonami, tymi papierami, tym biurem, ciągłym jakby codziennym rozwiązywaniem problemów. I to nie zawsze moich problemów, bo też musiałem rozwiązywać jakby innych ludzi problemy, którzy te problemy przerzucali na mnie. No byłem tym zmęczony. Zmęczony dlatego, że słuchajcie, no jak się jest młodym, inaczej się to znosi. Jak się ma 50 lat, też się inaczej to znosi. I nie zawsze tu chodzi o pieniądze. Pieniądze są ważne oczywiście, ale nie ponad wszystko. Nie ponad zdrowie i czas, który musisz poświęcić. Bo tak naprawdę największym aktywem to jest czas. Bo dopiero teraz właśnie po 50 ja zobaczyłem, jak ten czas ucieka. I dlatego trzeba z życia korzystać. Nie pędźcie w jakimś nieznanym kierunku, bo naprawdę ciężko jest umrzeć z pełną walizką pieniędzy. Piszcie w komentarzach, czy podjęliśmy dobrą decyzję, czy złą. Ja myślę, że dobrą. Potem też postanowiliśmy założyć kanał na YouTubie, po to, żeby się dzielić właśnie swoimi historiami z wami, ale również też, żeby nagrywać dla wnuków. Dla wnuków, dla prawnuków. A przechodzimy jakby do cyfrowego świata, więc może kiedyś włączą szalonego dziadka i szaloną babcię i będą oglądać i śmiać się z tego oczywiście. Także niedługo będzie rocznica kanału, podsumowanie tego kanału.
Zgromadziliśmy fantastyczną społeczność, bardzo odpowiedzialnych ludzi, bo mamy i fajne komentarze, więc w tym odcinku postanowiliśmy uchylić rąbka naszych historii. W taki sposób bardziej się poznamy. Podzielcie się z nami swoimi historiami w komentarzach, jaką wy metamorfozę przeszliście po 50-ce, bo podobno po 50-ce człowiek ma trochę z osła, trochę z lwa. Każdy oczywiście ma inaczej. Jeśli robicie to, co lubicie i dobrze się w tym czujecie, róbcie to. Ale jeśli z czymś się czujecie źle, to zmieńcie to, bo to jest naprawdę warto. Jeśli wytrzymaliście do końca tej historii, <laughs> dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Dawajcie łapki w górę, subskrypcje. My będziemy dalej nagrywać i opowiadać nam nasze historie. Trzymajcie się, powodzonka, pa, do następnego odcinka. Cześć.
You're gonna be a fiddler someday. But you better.